Nie bym zepchnął.
Gdzie można zobaczyć tę sklejkę masy? No ja tego nie szukaj, bo po co, kur... Było, minęło, nie ma co tego kur... wstrząsać.
No pewnie, nie no, raczej by z kanału se pousuwał. No pewnie jakieś streamable jakby już. Jak ktoś zapisał se kiedyś, to pewnie jest.
Dobra, mogę startować?
No ja jestem w lobby'ego.
Ja jestem w lobby.
Macie kod. dziewięć N R P Q.
Jak? A, dobra, już myślę, że...
Nie, nie, czy mówię dla tych, że dobili, nie? dziewięć N R P Q.
No.
No.
Dwa, no dziewięć N R P Q, widzowie, jeszcze dwóch.
No jest, jest, jest trzydzieści jeden, możesz to startować.
Jeden jeszcze. Nie, trzydzieści jeden.
U mnie trzydzieści było.
Chyba.
No co, ja chyba, z... nie wiem, neex, może zadzwoń do Giniego i dopytaj, jak nie, to już pogramy w co innego, a chuj z tą formułą dzisiaj.
Yy, mogę zaraz ten...
Bo można i jutro pograć albo coś.
Po, po tej partii zadzwonię, no raczej ch**a z tego jest.
No nie chce mi się kurwa, zało- załączać kierownicy nawet.
Podejrzewam.
No nie. Jestem. I też piątkę byśmy mieli jechać.
A w tego minigolfa na się kiedyś?
To jest.
Golf with Friends, to też jest dobre
A, to
No.
ogólnie.
da, no grać.
Spoko to jest.
A to teraz też grać? Potem czy co?
Teraz ma w ogóle wyjść w nowym roku dwójka tego.
A.
Ja w to grałem, fajna gierka. Jestem w to dobry.
No spoko to jest. No jak chcecie, to możemy to p***ać zaraz.
Ale na custom mapki gramy, nie?
To znaczy?
Custom to znaczy, że co, że zrobione przez kogoś?
Że, że z workshopa?
E, ta, że z workshopu, no bo te, te...
A.
No to nie wiem, nie grałem chyba takich tych.
To nie, ja gram w takie basiki.
Graczol i cała ta ekipa, oni mają widzów, którzy im mapy robią w ogóle pod odcinki. No to jest proste jest dosyć.
Fajne.
No to dawać potem jedziemy.
Dobra.
A za ile skończycie?
pięć minut?
pięć minut.
Eee, pięć minut?
Dobra. Ja sobie Monzę jadę.
Dobra.
Na tym Discordzie jest w ogóle rozpiska kolejności tych torów.
Bo mnie ta ostrość trochę zmęczyła.
Kurwa. Kurwa, dzisiaj sobie jakieś crashe z tego F jeden oglądałem.
O kurwa.
Ten, ten Giorsen, czyli jak co wy... siedział człowieku w bolidzie, jak się kopcił. Przez dwie minuty, czy tam przez ileś.
No, groźna.
Pojeba.
<laughs>
O.
A wy ogólnie oglądacie formułę?
Ten Niki, a weź sobie wpisz, no ja oglądam. Wpisz sobie tego Niki Lauda, k***a, jak miał wypadek, dobrze mówię? On, on to w ogóle wyglądał człowieku jak, y, jak z- jakiś zombie, nie?
Tak.
Ale on to się tam równo skopcił.
O.
No ja p***le, no.
Kurwa jeba, no!
<laughs>
Zapominam cały czas, że to jest ten Extreme, kurwa. Człowieku, gramy dziesiąty raz i zapominam.
<laughs> Betoniarz
No
Pierdolę mnie
się spierdolił.
niezły galareta, jak się pogra w te fasole.
młody je...
Ja już trochę na takim autopilocie za niektóre mapy.
Może kerną, chłopaki.
No ja odpadłem.
No ja jestem, wy jesteście?
Gdzie ma tego golfa?
Możemy iść, ja się wy...
No dobra, to quit.
Dobra.
A to trzeba mapkę pobrać, no?
To jak Nitro ogarnia może, to niech on robi lobby'ego.
A to się pobierze tak o? Samo ten?
No w
To pięć giga
Hosta?
sekundę to się...
waży.
To, to, to...
Ale nie, chodzi mi, że mapa, nie? Jak host zakłada, to się pobierze mapa.
A właśnie nie wiem, czy trzeba z tego.
Tak, tak.
I trzeba ręcznie. A, dobra.
Sama się pobierze? Sama się chyba pobierze, no.
Tak, tak, tak.
No ja pobieram to.
No ja już odpalam.
Tam też można widzów wziąć, no bo w sumie w dwadzieścia osób się gra.
Ta, może, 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 no.
O,
I co, dodali coś na tej stronie tego turnieju? Sprawdzam. Turniej streamerów, czternastego września, godzina piętnasta, zapoznawcze Grand Prix. A to cztery dni zostały w ogóle już do tego zapoznawczego.
Ale to też będziemy dwa razy Austrię jechać, to też trochę lipa.
Ale czemu?
No bo zapoznawczy mógłby być na jakimś... Na jakimś śmiesznym torze, nie?
Ale tu nie pisze nigdzie, że Austria jest zapoznawcza.
Czekaj, weź zginę sekundę.
Ty, no nie pisze nigdzie. Pisze tylko, że czternastego Grand Prix zapoznawcze ogłoszenie ligi. I potem pisze tory.
Choinka przysyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
O, jest pełna lista uczestników.
Siema, na ilu kilogramie zaczyna się prawdziwy mężczyzna?
Y, dzinold, Tuszol, Japczan, Bandura, Kartel, Pyka, Merghani, neex, Nitro, Izak, Pago, Tom, Pewor, Paris, Suchar, Włodar, Mario, Zony, Majshi, Demons, Robuch, Luka.
Za chwilę ci odpowiem, bo nie zrozumiałem. A macie gierkę pobraną?
No ja mam. Ja jestem gotowy ogólnie.
No ja też.
No to półtorej minuty dojadę.
Gdzie zobaczyć ten turniej? No jest strona, ale ja nie wiem, jak ta strona się nazywa.
Dobra, to już wstaję.
Jaka strona tego turnieju?
Nie, nie, koło ciebie nie byłem.
Jaka strona y, tego turnieju, neex?
Ku, Kuniold, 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 Kuniold K.
Ja nie wiem, właśnie nie wiem, jaka jest strona tego turnieju.
No wysłałem ci na Discordzie.
A.
Kuniold K.
No jest, wysłano czat.